Olbrzymim problemem byłoby, jeżeli by się okazało, że będę miał po takiej operacji zaburzenia erekcji.
Okej.
I to jest priorytet tego człowieka.
Dobra. A inny pacjent z czym może przyjść?
A z drugi powie, że wie pan co, mnie to zupełnie nie interesuje, ta domena mojego życia, bo to jest już temat dla mnie zamknięty. Ja chcę po prostu mieć święty spokój. Ja nie chcę chodzić po lekarzach, ja 10 lat się mordowałem, jestem po jednym nieudanym zabiegu, jeszcze coś innego.
Mhm.
I w tym momencie to jest dwojga zupełnie różnych ludzi z tą samą chorobą.
Jasne.
I my musimy teraz być naprzeciw i być w stanie powiedzieć, dlaczego ten typ zabiegu akurat dla pana będzie dobry, bądź niekoniecznie.
A czy...
Znaleźć no, jakiś kompromis tego, co on oczekuje, tego, co on przeczytał, a to, co rzeczywiście jest no, realne w jego przypadku do osiągnięcia. Nie?
Okej, czyli to jest w dużej mierze ta wasza uważność i dobry kontakt z pacjentem podczas konsultacji i przygotowania.
To jest indywidualnie, dokładnie, to jest też po prostu zebranie dokładnego wywiadu, co jest największym problemem u tego pacjenta i też no jednak wysłuchanie jego oczekiwań. Nie? Że nie może wyglądać to wszystko w ten sposób, że proszę pana, to jest najlepsza operacja na świecie, nic lepszego nie zrobili, jedziemy.